Zainteresowanie lotnictwem może przybierać różne formy. Marcin Cieński, uczeń trzeciej klasy liceum ogólnokształcącego we Wrocławiu, wybrał historię i teorię lotnictwa. Po kilku latach gromadzenia i studiowania literatury lotniczej dysponuje ogromną wiedzą. Można o nim powiedzieć, że encyklopedię lotniczą ma po prostu w głowie.
Moje zainteresowanie lotnictwem zaczęło się przed bardzo wielu, jak dla mnie, laty. Po prostu mieszkam tak, że nad moim domem przelatuje codziennie dużo samolotów, które podchodzą do lądowania. Są to zarówno samoloty wojskowe, jak i samoloty pasażerskie. W miarę upływu kolejnych lat, im więcej zaczynałem widzieć, im bardziej zaczynałem się interesować lotnictwem, stwierdziłem, że trzeba po prostu coraz więcej czytać, coraz więcej starać się gromadzić od różnych interesujących materiałów, ażeby można było rzeczywiście podnosić swoją jakąś wiedzę w tej wybranej w końcu przeze mnie dziedzinie. Zacząłem od zaprenumerowania Skrzydlatej Polski, która jakoś towarzyszy mi przez wszystkie te lata mojego interesowania się lotnictwem. Niezmiennie dla mnie ciekawe są artykuły zamieszczane w Skrzydlatej. Także zacząłem zbierać książki o tematyce lotniczej. W ciągu kilku lat, od kiedy zająłem się lotnictwem, udało mi się zebrać około stu polskich książek lotniczych, przy czym mógłbym je podzielić na książki beletrystyczne. Z beletrystyki lotniczej najbardziej interesującymi dla mnie autorami są Janusz Meissner i Bohdan Arct, których książki czytam bardzo chętnie, zarówno ze względu na to, że zawierają one wiele rzeczy ciekawych, ale i także wiele humoru lotniczego, rzeczywistego przedstawienia tego życia, tego wszystkiego, jak, jak żyją lotnicy, jak żyją ich maszyny. Zacząłem kupować, starać się dostać od różne gazety i czasopisma zagraniczne. Nawet udało mi się nawiązać kontakty z różnymi firmami, których